Jak rozpoznać, kiedy łańcuch w Twoim rowerze elektrycznym jest zużyty i kiedy go trzeba wymienić? Najpierw pierwsze objawy zużytego łańcucha może się objawiać tym, że nasze przerzutki nie są precyzyjne, że działają po prostu, lubią sobie czasami gdzieś podskakiwać ten łańcuch, na przykład w taki sposób, gdzieś sobie go tam przyhacza. To już są pierwsze objawy rozciągniętego łańcucha. To są aspekty, które słyszymy, a wizualne to oczywiście warto się doposażyć w przymiar do łańcucha i pamiętać o tym, że ten łańcuch jest poddany dużo większym siłom niż normalny rower manualny, czyli sobie od czasu do czasu sprawdzamy, jak nasz łańcuch jest zużyty, czyli wkładamy sobie takie urządzenie do łańcucha i patrzymy na jego zużycie. Jeśli przymiar nam nie wpada, znaczy, że łańcuch nie jest rozciągnięty. Jeśli by nam wpadł na przykład do końca, łańcuch jest zużyty i wymaga już wymiany. Często nasz napęd zużywa się nadmiernie, szczególnie nie tyle łańcuch, co kaseta. Jest to często spowodowane nieprawidłowym użytkowaniem roweru elektrycznego, związane z tym, że jeździmy najczęściej na ostatnich przełożeniach, czy startujemy na rowerze z ostatnich przełożeń. Wtedy jest najbardziej, że tak powiem, niszczona ta kaseta, bo działają wtedy największe siły na tą kasetę. Jest tylko eksploatowane 2-3 zębatki z dołu, czyli sam łańcuch, ale też i kaseta mocno na tym cierpi, jeśli nie używamy całej palety przełożeń.